Owa u ciebie, mój miły, me prośby ważne nie były. Próżno ja łzy wylewała i żałosnie narzekała. Przedsięś ty w swą drogę jechał, a mniejś nieszczęsnej zaniechał. W ciężkim żalu, w którym muszę wiecznie trapić moją duszę. Bodaj wszystkich mąk skosztował, kto naprzód wojsko szykował i wynalazł swoją głową strzelbę srogą, piorunową. Jakie ludzkie głupie sprawy szukać śmierci przez bój krwawy. A ona i tak człowieczy upad ma na dobrej pieczy. Przynajmniej by mi w potrzebie wolno stanąć wedla ciebie. Przywykłabych i ja zbroi, bodaj przepadł kto się boi. Jednak ty tak chciej być śmiałym, jakoby się wrócił całym. A nie daj umrzeć mnie smutnej w płaczu i w trosce okrutnej. A wiarę, coś mi ślubował, pomnij, abyś przy tym chował. Tę mi przynieś, a sam siebie. Dalej nie chcę nic od ciebie.